Jaki on jest wielki! <laughs> To jest dziwne. Ten wielki karton przede mną to fotel do komputera za ponad pięć tysięcy złotych. Jest to Cooler Master Synk X, który ma Wam dostarczyć nowych wrażeń i przenieść to wszystko na jeszcze większy, wyższy poziom. Bo to jest fotel z wibracjami. To nie masaż, to haptyka. Ale się naelektryzowałem. Wielkie to jest. I to jest grubości fotela samochodowego w zasadzie, nie komputerowego. Ej, ale tutaj propsik. Tutaj propsik, bo zazwyczaj to wszystko jest wrzucone do kartonu, byle było. A tu mamy osobną paczkę z podłokietnikami. Spoko sprawa. Mmm, poduszka. Ciekawe, co ma w środku. Mhm. Włókna. Jak bardzo bym się nie starał, to chyba nie dam rady tego wyciągnąć na raz i na tej wysokości. <laughs> Jeszcze mi się podnóżek wysunął. Ło, patrz to, jaki panel audio. Zobacz to. Tym się będziemy bawić, tak jest. No, tak więc ja teraz idę go poskładać i widzimy się za moment. Zawsze śmiałem się ze wszystkich, ale to wszystkich foteli, które są dla graczy z głośnikami Bluetooth. I nie wiem, co mnie podkusiło, że ten fotel może być inny, że ten fotel może być lepszy. Bo jak na razie jeszcze go nie włączyłem, ale już samo siedzenie mówi, że no niekoniecznie. Przede wszystkim ten fotel nie jest pionowy, a delikatnie odchylony do tyłu. Ale to nie jest najważniejsze. To, co jest najważniejsze, to musimy teraz rozkminić audio, jak to działa. Tu włącznik, gdzie jest włącznik, tu jest power. Na panelu mamy włącznik i przycisk od sterowania podświetleniem. Obok dwa pokrętła, jedno od głośności, a drugie od siły wibracji i później dwa porty jack. Na sam koniec port do zasilania, na szczęście jest tutaj wbudowany akumulator, więc nie musimy być cały czas na kablu. No i moduł Bluetooth, ponieważ tutaj mamy Bluetooth pięć zero i możliwość połączenia się również bezprzewodowo. A żeby w pełni skorzystać z tego fotela, trzeba do niego mieć podłączone słuchawki jackiem. Żadne bezprzewodowe, żadne U S B, tylko jack trzy i pół milimetra. <laughs> Ej, wiesz, co jest tak najgorsze, najgorsze, co można było wymyślić? To to, że większość słuchawek, ale ogromna większość, jak nie wszystkie słuchawki, mają przewód audio wychodzący z lewej słuchawki, z lewej muszli. Panel jest po prawej.
A! Fotel złożony i zanim przejdziemy do moich wrażeń, to muszę Wam o nim jeszcze troszeczkę opowiedzieć. Posiada on dwie strefy wibracyjne i tak na dobrą sprawę są to w zasadzie dodatkowe subwoofery. Jeden jest w siedzisku, a drugi mniej więcej na wysokości odcinka lędźwiowego w oparciu. Co jest ciekawe, jeżeli chodzi o ich umieszczenie, bo... No, bo jest ciekawe po prostu. Samo to krzesło zdecydowanie bardziej przypomina fotel samochodowy niż taki klasyczny fotel do komputera. Dodatkowo oprócz oparcia i siedziska, które są regulowane zależnie względem siebie, mamy podnóżek składany, co już samo też jest nietypowe totalnie, bo bardzo mało foteli gamingowych, foteli do komputera ma takie udogodnienie. No bo przecież jak pracujesz czy siedzisz przy tym biurku, to no nie wyciągniesz tak nóg. No nie. No ale samo siedzenie, bo do tego też musimy przejść. Co prawda według specyfikacji pod tym materiałowym obiciem kryje się gęsta, tłoczona na zimno pianka i memory foam, więc powinno być naprawdę super. Ale niestety kwestia jest bardzo prosta, bo jest to szalenie twardy fotel. Obity oddychającym materiałem, ale niestety rama jest tutaj stalowo-drewniana, czego jak dobrze wiecie z moich poprzednich materiałów nie jestem zwolennikiem. Podłokietniki są zaskakująco wygodne. Chociaż w pierwszej chwili wydawało mi się, że będzie mi ciężko się do nich dopasować, to okazuje się, że to profilowanie, w które wpada Ci przedramię, gdy tylko się oprzesz, jest naprawdę komfortowe i wygodne. Minus jest taki, że same w sobie są po prostu za niskie. Ja mając metr osiemdziesiąt dwa siadam w tym fotelu i gdy tylko chcę skorzystać z tych podłokietników, to muszę się naprawdę mocno zgarbić. Zresztą zobacz na prostą rzecz. Podłokietnik na maksa wysunięty do góry i ja siedzę przy komputerze. Chciałbym pracować przy biurku. I co mogę zrobić? Ano, jeżeli chcę się oprzeć na podłokietnik, zobacz, gdzie, ja się wyprostuję, gdzie, gdzie jest mój łokieć? Widzisz to? Muszę się po prostu pochylić, już się skrzywiam, żeby po prostu się oprzeć. A jak się chcę pochylić na dwa, widzisz, co się dzieje z moimi plecami? Na to wszystko kółka, które raz, że małe i niczym nie zabezpieczone, to dwa mają dodatkową blokadę, która pozwala przesuwać fotelem, jeśli na nim nie siedzicie. A jak tylko usiądziecie, to kółka się blokują. Czyli wysuniesz krzesło, żeby usiąść, ale nie wsuniesz się pod biurko. Ponadto, jeśli masz sto osiemdziesiąt centymetrów i więcej wzrostu, to wychodzi na to, że już jesteś w zasadzie za duży i ani nie dopasujesz poduszki szyjnej, ani nie skorzystasz z podłokietników. Dramat. Z tyłu fotela mamy logo Cooler Mastera w wersji R G B. Mamy kilka trybów, zarówno są to jednolite kolory, jak i właśnie takie tęczowe przejście. Gdybyście jednak chcieli stanąć sami za sobą i poobserwować, jak pięknie świeci ten fotel, to jest taka możliwość. Ale to, co w tym fotelu ważne, to właśnie haptyka, te wibracje. Wibracje, które okazuje się, że pochodzą z wrażeń dźwiękowych. Tak więc nada się zarówno do muzyki, jak i do grania i konkretne dźwięki będą przerabiane na konkretnie mocne wrażenia. I dlaczego to powiedziałem przy światełku? Bo tak samo jak to światełko widzą wszyscy inni domownicy, tak samo wszyscy inni domownicy usłyszą, że wy się dobrze bawicie. O nie!
Tak więc wibracje są. Są bardzo intensywne. Nawet bym powiedział, że miejscami za bardzo i musiałem skręcać tę siłę, ale umiejscowienie ich, ja wiem, że to jest fotel, nie mieliśmy za bardzo wyboru. Wolałbym więcej małych stref takich wibracji niż dwie takie wielkie, bo ta lędźwiowa, o ile trafia dobrze, to niestety ta umieszczona w siedzisku <laughs> nie trafia w komfortowe miejsca i powoduje, że siedzenie jest dziwne, przynajmniej na początku. Zaraz wjeżdża bas. <laughs> Powiedziałbym, że doznania są bardziej niż intensywne. Wszystko spoko, tylko <laughs> siedząc tak odchylonym nie nadaje się to do niczego. Zresztą posłuchajcie sobie sami. Ja zakładam słuchawki, cieszę się muzyką teraz, a wy posłuchajcie, jak to słyszy osoba postronna, stojąca totalnie niezależnie obok.
Bluetooth is waiting to pair. Bluetooth connected.
Mm. <laughs> Czy na ciebie ktoś tak czeka na P R, jak ten Bluetooth? Gotowi? Tak więc, jak sami słyszeliście przed chwileczką, nie tylko podświetleniem z tyłu, ale również i basem wszem i wobec rozchodzącym się dookoła będą mogli się cieszyć wasi domownicy. Ale jednocześnie jestem świadom, że nie trzeba będzie długo czekać na to, żeby któryś z tych domowników po prostu przyszedł i wyjaśnił z wami kilka tematów, jak na przykład to, że nie powinniście słuchać tak głośno swoją tu. Więc z muzyką średnio, a podczas grania w gry doszedłem do etapu, w którym no przestało mi to przeszkadzać. Ale chyba przecież nie o to chodzi w fotelu za ponad pięć tysięcy złotych. Tak więc podsumowując, muszę przyznać, że naprawdę bardzo czekałem na ten fotel. Od momentu, gdy usłyszałem pierwsze zapowiedzi, do momentu, że go dostałem, byłem przepełniony po prostu entuzjazmem, że jak wpadnie w moje ręce, ale to będzie fajnie, ale to będzie coś nowego. Ale teraz, kiedy na nim siedzę, to powiem wam szczerze, że no zawiodłem się. Liczyłem na coś zdecydowanie lepszego, na coś zdecydowanie innego. Okazuje się, że dostałem dwa subwoofery w dość drogim fotelu. A co gorsza, nawet spełnienie podstawowej roli bycia fotelem też nie wychodzi tutaj za dobrze. Tak więc na dzisiaj, moi drodzy, ode mnie to tyle. Dajcie znać, co wy myślicie o takim wynalazku i do zobaczenia w kolejnych materiałach. Jeśli wam się podobało, to koniecznie łapeczka w górę i subskrypcja. Na razie i cześć.